Kiedy gitary zadźwięczą i harmonii śpiew słodko brzmi, snuje się nicią pajęczą echo wspomnień mych dawnych dni. Płynie melodia do ranka, serca całując ustami kochanka, i cichną myśli, co dręczą, gaśnie w sercu mym płomień kwit. Tango milonga, tango mych marzeń i snów, niechaj me serce ukołysze. Tango milonga, jak dawniej grajcie mi znów, zabijcie tę dręczącą ciszę. Żegnajcie dawne wspomnienia, żegnajcie burze i sercu niesienia. Czas wszystko odmienia, kochanko ma, żegnam cię, bywaj mi. Tango milonga, tango mych marzeń i snów, niechaj ostatni raz usłyszę. Tango milonga, jak dawniej grajcie mi znów, niechaj ostatni raz usłyszę.
Brawo, panie Januszu, brawo, brawo, brawo.
Pan Janusz Sobolewski.
Zapraszamy do nas. No tak, to lubimy rozbijać bank od samego rana. Witamy bardzo serdecznie.
<laughs> Ale pięknie.
Dzień dobry.
Dzień dobry, ale pięknie.
Dzień dobry.
Z panią Heleną, z żoną.
I dzisiaj wreszcie w komplecie.
Witamy serdecznie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jeszcze raz my się będziemy. O, widać, całować.
Dzień dobry, dzień dobry pani doktor poniekąd, prawda? Witamy bardzo serdecznie.
Panie, bez tytułu, bez tytułu, bez tytułu.
I panie doktorze. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Chcemy porozmawiać troszeczkę o emocjach, jakie towarzyszą, bo te, które przeżywają widzowie, to doskonale wiemy, a te, które przeżywają uczestnicy The Voice Senior, to są jakie w serduchu? Co tam się działo?
Ogromne emocje, bo jest to znakomity program, który specjalnie stworzony jest dla nas, dla seniorów, którzy być może już czują się trochę niepotrzebni, trochę zapracowani właściwie. To dzisiaj, kiedy przyszedł czas, kiedy możemy pewne rzeczy nadrobić i tak dalej, to taki program jest znakomity, bo większość z uczestników chciała się pokazać, chciała się wykazać, chciała trochę pokonkurować, trochę zmierzyć się z rówieśnikami, żeby zobaczyć, jak fajnie jest zaśpiewać w takim programie.
Panie Januszu, a czuje się pan w sumie też jakby poniekąd gwiazdą właśnie tego programu The Voice Senior?
Nie, nie,
Nie, nie czujemy.
Po prostu
nie.
To jest normalność.
przyjaźń?
To gwiazda całe życie.
No, Pani Heleno, to proszę opowiedzieć, czy też zdarza się tak, że razem śpiewacie w domu?
No, tak czasami.
Tak.
Raczej mąż mi śpiewa.
Czasami.
Nie, mąż śpiewa.
O, to czy może trochę zaśpiewać coś teraz dla Januszu?
A mężu, co tam śpiewamy żonie czasami?
Do łóżka.
O takie tam, co ona lubi, tak. Iść za marzeniem na przykład.
No, jak to idzie, jak to idzie?
Tak. Iść za marzeniem, co się nie spełni. Iść za marzeniem i być mu wiernym.
No i jak go nie kochać od 42 lat?
Tak, tak.
Taki piękny staż, razem cały czas.
I co więcej, słuchajcie, są piękne owoce też waszego związku, bo wiadomo, że jest córa, która trzyma kciuki z wnuczkami na Hawajach, tak, prawniczka, i syn, który poniekąd poszedł w państwa ślady.
Trzyma? Tak? Tak, moje ślady.
Aha.
Jest stomatologiem, tak?
Jest stomatologiem.
Tak, jest na urlopie w tej chwili z narzeczoną.
Nie może z nami tu być, tak.
Wyjechał. No tak się złożyło, że nie może nam dopita.
Czyli trochę na odległość trzyma te
Tak.
Ale z
kciuki, prawda?
Na odległość.
pewnością kibicuje, prawda?
Na pewno.
Kibicuje, interesuje się wszystkim.
Myślę, że na pewno.
Pani Heleno, 42 lata z artystą to nie jest lekki orzech do zgryzienia, prawda?
Nie, nie, jest, jest.
Wręcz przeciwnie.
Muzyka jest takim antidotum na wszystkie problemy. Wszystkie kłótnie od razu są załatwiane.
Chciałem powiedzieć, że
Muzycznie, tak?
Tak.
medycyna uczy pokory. To, co ja robię jako hobby, to wcale nie musi dominować w moim życiu. No, dominuje przede wszystkim
Aha.
Nie.
medycyna.
Aha.
Zawód.
Ale też w czasie wolnym maluje pan, prawda? Maluje obrazy.
No czasem, ale od kilku lat coraz mam mniej czasu. Jak już przejdę na emeryturę, to rzeczywiście będę miał więcej czasu. Mam znakomitego kolegę malarza, który mi udziela mi cennych rad, ale po prostu tworzenie sztuki, bycie ze sztuką sam na sam nawet, jest ogromnym przeżyciem. Jest odseparowaniem na pewien moment od zewnętrznego świata, tak?
Oj tak, oj tak.
Jest skupienie się na tym, co robię i szczęście, że mogę to robić i potrafię i chcę.
No i to jest piękne, bo jak czytamy, Pani Heleno, kolekcjoner, to mówimy wow, prawda?
Nie, no kolekcjoner, tak, tak.
A pani mówi, że tak kolekcjoner, natomiast swoich dzieł sztuki na razie.
Swoich. Nie, malarz. Malarz swoich, kolekcjoner swoich dzieł.
Tak, na razie moich.
Ale muszę powiedzieć, że syn również śpiewał w Akademii Medycznej, w chórze.
Kurze, kurze.
O, proszę.
Również malował i jeżeli mogę, to tylko powiem, kiedy byliśmy w muzeum w Londynie, patrzę, co się dzieje. On biegnie. On był wtedy w klasie maturalnej i podbiegł i mówi: mamo, tak samo namalowałem słoneczniki jak Van Gogh.
Tak jest.
<laughs> Także
Rzeczywiście namalował
Pięknie i dobrze, że
naprawdę.
I coś w tym było.
przepięknie.
Tak.
rodzice to dostrzegli i doceniają po dziś dzień.
Córka też ma talent, ale taki cichutki jak mamusia, tak troszkę z boku, z boku.
No proszę, czyli artyzm... No
Tak,
Przyglądam się, ale jestem
ale...
wszyscy lubimy muzykę, lubimy śpiewanie, lubimy dobrą muzykę.
w sumie...
Tak.
No to pięknie, ale panie Januszu, powiedzmy przecież, że to wszystko dzięki, tak pani Helena mówi, że cichutko, tak, ale no, gdzie my byśmy byli bez naszych żon?
No ależ oczywiście cały czas wsparcie, cały czas mi jest jako pierwszy juror, który jest czasem surowy, ale ma rację, ale ma rację. I
Dzisiaj finał, półfinał, dzisiaj półfinał.
Dzisiaj półfinał.
O 25 możemy...
Możemy rąbka tajemnicy uchylić, co tam się wydarzy dzisiaj?
wszyscy wykonawcy półfinału The Voice Senior śpiewają dzisiaj kolędy.
Mnie przypadło w udziale zaśpiewać chyba najbardziej znaną kolendę amerykańską Jingle Bells.
O, proszę.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the
Pięknie.
All the way.
way. Oh, i tak dalej.
Ale pięknie.
Tylko tyle możemy powiedzieć.
No dobrze, więcej nie możemy, ale to jeszcze na koniec powiedzmy, dlaczego pan wybrał akurat Alicję Majewską, bo była możliwość wyboru.
No tak.
No była. Alicję Majewską podziwiam od zawsze, kiedy tylko zaczęła śpiewać, kiedy śpiewała jeszcze w zespole Partita, ponieważ jest wyjątkową artystką, śpiewa pięknie, większość przebojów to są kompozycje <laughs> Korcza, prawda?
A. Ale spotkanie kapitalne chyba, prawda?
Tak, naprawdę, naprawdę.
Ale to są też nasze czasy, nasz okres młodości
To jest...
O.
No tak.
I nasza muzyka.
i no, to mało się różnimy wiekiem.
I ma znakomite wiekiem, nie będę mówił o wieku artystów, tak?
<laughs> O
Ale
To oczywista
wieku nie.
prawie tak.
sprawa.
Ale Państwo przede wszystkim muszę to powiedzieć, bardzo młodo wyglądają.
Drodzy,
Ja też nie pytam o wiek, nie chcę nawet, ale no i
prawda?
Dziękujemy.
cera, Pani Halino, naprawdę.
Nic tylko powiedzieć. Ale już trochę usłyszeliśmy w takim razie między wierszami, wyłapiemy sobie, jaki jest sekret tej młodości, prawda?
Zero zmarszczek.
Dużo Państwa na ten temat, no między innymi.
Śpiewamy do ucha.
Dzięki śliczne.
Dziękuję pięknie. Trzymamy kciuki za
Bardzo
Dziękujemy bardzo.
Bardzo
dzisiaj
dziękujemy za udział w
serdecznie trzymamy
i wesołych świąt
programie.
kciuki.
życzymy.
Dziękujemy bardzo.
Zapraszamy wszystkich, którzy nas będą oglądać, do oglądania wieczorem dzisiejszego programu. Pozdrawiamy wszystkich znajomych i rodzinę od Belber po Honolulu, przez Hawaje,
Naszych i rodzinę.
No.
prawda, przez Chicago, przez Nowy Jork, żeby się tak, i Miami, żeby się nikt nie
Wszystkich.
Słusznie, słusznie.
Obraził.
I całą rodzinę, i
poczuł tak.
A?
Pozdrawiamy, do zobaczenia.
wszystkich. I oglądajcie Voice of Senior i naszych seniorów.
No.
Wszystkich trzymamy kciuki.
Trzymajcie kciuki.
Trzymamy kciuki bezwzględnie.
Też również trzymamy kciuki.
Bo...
Oblecieliśmy cały świat praktycznie, prawda?
Słusznie, słusznie.
Teraz i wracamy do